Hejka, witajcie w nowym dniu, a dzisiaj będzie odcinek o Harrym Potterze. Teraz was zabieram do Hogwartu. Ale humora! Ale jedziemy do kina 4DX.
Do Łodzi.
Tak, do Łodzi.
Na specjalny seans, słuchajcie, gdzie fotele są
Tak. Ruszamy!
ruchome i to bez różdżki Nadi. <laughs> Więc zobaczymy, jak będzie. Opowiemy wam, czy warto było na taki film iść, czy nie.
Tak.
Ale zanim...
Ale to są 2 godziny, rozumiecie?
Zobaczymy, damy radę. Myślę, że będzie naprawdę fajnie.
No.
Ale słuchajcie, zanim pojedziemy do kina, Nadia wam pokaże, jakie jeszcze tutaj ma gadżety z Harry Pottera i jaką właśnie stylizację będzie miała do kina.
Tak. Okej, pierwsza to jest takie coś i trzeba to rozpakować.
Nadia to zakupiła, słuchajcie, w Sinsayu i to jest taki kalendarz, książka Harry'ego Pottera i tu mamy Hogwarts.
W Sinsayu. W Sinsayu w Kaliszu. Pottera.
Pokaż, jak w środku wygląda ta fajna książka.
W środku to jest na początku tak, a potem to są wszystkie takie kalendarz, no.
Aha, czyli taki kalendarz do zapisywania swoich jakichś skrytych tajemnic albo może jakichś eliksirów, albo czarnej magii.
No. <laughs> A potem to będę miała zwykłe czarne spodenki, takie one są leginsowe, więc spoczko doczko, jak się będziemy tak kręcić, to nic mi nie będzie. Potem to czarna bluzka, zwyczajna czarna bluzka.
Mhm. I do tego?
A nie, z napisem, po prostu takim z napisem.
Mhm.
I do tego piękne buciki.
Nowe buty. Uuu. No to Nadzia, przebieraj się, wskakuj w nowe ciuchy.
Nawet zobaczcie.
No w nowe. Wskakuj w ciuchy i lecimy.
No. Okej, już jesteśmy przed kinem.
Cinema City, to właśnie tu będzie Harry Potter, kinie 4DX.
Tak. Gdzie? Kochani, było super w kinie. Polecamy, bo było mega fajnie. I można tam pić, możemy sobie kupić piciu i jedzenie, ale nie można Albo z auta, albo po prostu z galerii. Tylko sobie tu trzeba kupić, a potem idziecie do kina i jest mega super.
Efekty są nieziemskie, prawda? Wiatr, woda, burza, błyskawice, ruch krzeseł, znaczy się foteli.
No. No. Tak.
Wszystko było super, nie?
No, więc tak.
Polecamy 6 na 6, nie? <laughs>
Chyba wręcz 100 na 100.
Śmigaj dalej.
Raczej czy to jest do chlapania?
Fontanna, pamiętasz, jak byliśmy zimą i były takie różowe fontanny?
Tak, ale nie o tym.
Jeśli nie pamiętacie, to wejdźcie na odcinek o światłach w Łodzi.
Ale to chyba nie było. Nie, bo tego nie było. A,
Jak byliśmy na pokazie świateł, prawda?
tak.
Zapraszamy.
I'm drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe.
Kochani, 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 kochani. Idziemy na najdłuższą, najdłuższą zjeżdżalnię świata, świata.
Co ty tam gadulisz?
Idziemy na największą zjeżdżalnię.
W galerii, w Łodzi. W manufakturze.
Ciekawe, jak ją zbudowali.
Co?
Ciekawe, jak ją zbudowali.
You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Jechałam.
Jedziesz jeszcze raz?
Tak. I teraz idziemy na tę zjeżdżalnię.
To dalej.
Boję się. No nie boję się, bo to już byłam dużo razy. To czerwony jakiś tu jest. Żeby jakbyście nie wiedzieli. I muszę.
Ale nie wolno chodzić.
Bardzo dużo dzieci i chyba się nie przepychnę, ale nie.
Czekaj na mnie! Nie można!
Jezus Maria, jak tu krzyczą. Po prostu masakra. Jezus, w ogóle tu krzyczą ludzie. No. Więc no.
Nie wpychaj się, malutka!
No się nie pycha. No właśnie. Nie wiem.
Tak?
Nie wiem.
Okej. Ale sobie Czekajcie. Jakoś muszę się trzymać i jakoś muszę wejść. Wyłączyłam, bo mi się przez przypadek klikło, ale już jesteśmy przy zjeżdżalni. Więc no, nagram wam jeszcze drugi raz. Ja. Okej, to jest bardzo ciemno. Okej. Jeszcze. Nie można! Trzymaj. Szłam na Harry'ego Pottera, ale zobaczcie, kto tu jest.
No.
Kochani, jesteśmy w Primarku i zobaczcie, moja Nikola ma o takie buty w większej wersji, a ja mam w mniejszej.
Bo niedługo co?
Święto.
Vlogmasy.
No.
Stay, stay, stay.
Kochani, teraz idziemy do
Espresso Patron.
Czyli do kawiarni Harry'ego Pottera.
Harry'ego Pottera.
Przydałaby się taka jedna na dzisiejszy dzień, co?
No ale
<laughs> A tymczasem my mokniemy.
jesteśmy pod Espresso Patronus.
Espresso? Chodźcie z nami.
Tylko mega pada.
Leć.
Your arms around me and stay with me.
Czekamy na kolejkę, nie? Na stoliku jest duża kolejka.
Chodźcie, chodźcie. Ale chodźcie ze mną, chodźcie ze mną. Chodźcie.
Stay, stay, stay.
Widzowie, ja teraz nie mogę, tylko muszę tu czytać, a nie mogę tego przeczytać, bo złamię challenge.
I zamówić coś w ciemno.
Tak, więc no.
To dawaj. To co zamawiamy?
Dobra, podtrzymaj. Eliksir śmierci. Próbujemy.
Zobaczcie, jak para leci.
Ale to jest przepyszne.
Jaki smak?
Nie wiem.
Czy to jest krew?
Tak. Teraz oko próbujemy.
Uuu.
A moja mama ma eliksir wielosokowy. I tutaj mamy sami do przyrządzania go, a tutaj jest instrukcja, jak trzeba zrobić.
I co? Oko Saurona. <laughs>
Pycha.
Spróbuj. Dmuchnij.
To jest eliksir wielosokowy i trzeba samemu przyrządzić. Dobra, najpierw to...
Tu mamy instrukcję obsługi i teraz Nadzia siada z Nikolą i przyrządzają.
Niebieski.
Najpierw nalewamy do fiolki niebieski.
Wlewamy niebieski, uwaga.
Wlej to lepiej, Nikola.
To ja mam wlać? To połóżmy.
Wow.
Dobra, nie dmuchaj.
Pachnie?
Teraz dodajemy kwas z pijawek, który znajdziemy w żółtej probówce. Spróbujesz teraz ty wlać? Musisz całe naraz przechylić tutaj. No, mocno. O, zobaczcie tutaj.
Fioletowe.
Teraz wlewamy jad Argoga z przezroczystego kieliszka.
Ja chcę.
Ty z kieliszka?
Tak.
A dasz radę? To dawaj, a mi zostanie czerwony, dawaj.
Tak.
To może ty, no.
Okej.
My mamy też inne
I uwaga, ostatnie zostało nam. Zabawa się już kończy. Nie zapomnij jednak dodać syropu z bombasalnego z ostatniej fiolki. Dawaj, szybko wlewaj. Magia, po prostu magia, zobaczcie to.
Patrz. Czekajcie.
A jak pięknie pachnie.
Nie.
Dawaj, chodź jeszcze.
Nie dmucha!
<laughs> Jak wulkan.
Dobra, to co? Mama da nam spróbować łyka, tak?
Próbujcie.
Ale to jest moje.
Ja się kopci.
Dawaj, pusz. I próbuj.
Uwaga, bo Nadii zaraz wychodzi. No, zobaczcie, co się z Nadią stało. A teraz z Nikolą? A, z Nikolą to samo, zobaczcie to. Wyrosły im uszy.
Nikola!
<laughs>
Nie uszy, bo eliksir wielosokowy służył do...
Jeśli wiecie, zostawcie łapki w górę i komentarze.
A daj mi mój sok!
Jak? Nadia na miotle Harry'ego Pottera. <laughs> To nie do zamiatania, to do latania. A tutaj listy z Hogwartu. Prosto do nas. A tymczasem taki vibe mamy w toalecie, słuchajcie. Tu mamy kogo? Zgredka i Harry Potter.
Harry
A tutaj Nadia z sową Harry'ego Pottera. Patrzcie, czapeczka, która ostatnio mówiła Nadii, że należy do Gryffindoru, prawda?
Kochani, a ja jestem chora, bo się skończyła nasza wycieczka z Harry'ego Pottera.
I tak właśnie się skończyła chorobą.
No.
Ale jak ci się podobało?
Fajnie.
Polecasz kino4dx?
Tak.
A tą restaurację, w której byliśmy, Espresso Patronu.
Tak.
Też fajnie, nie?
Też.
Polecamy. Jeśli ktoś jest w Łodzi, słuchajcie, fajne miejsce, żeby się przenieść chociaż na chwilę.
To polecam. Jeśli Wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę i subskrybenty. A jeśli Wam się podobał ten odcinek, no to tak.
I chcecie więcej w stylu Harry'ego Pottera, to piszcie w komentarzach. To Nadia ma dla was jeszcze jeden specjalny odcinek w tym stylu. Także łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Pa!
Jak będzie 100 subskrypcji, to nagramy kolejny odcinek.
Super, hiper, wyśmienity. Pa!